Witajcie na moim kanale. Skąd nazwa? No nazwa powinna być co w trawie piszczy. Co w trawie... No sam nie wiem, co w trawie jest. Co w trawie piszczy. No zobaczymy. Głównym tematem to tu takiego nie będzie. Po prostu będą różne rzeczy. Głos mam trochę będzie inny, chociaż... <coughs> No właśnie, chociaż trochę mnie gdzieś tam gardło boli. A telefon też zmienia głos. Co w trawie piszczy. Nie wiem jeszcze, czy taka nazwa, czy nie. Niedługo filmiki będą się pojawiały. Ten będzie aktualny, ale będzie kilka zaległych, więc niektórzy mogą mieć pretensje. Nie będę, nie wiem, czy mówiłem tam daty, czy nie, ale będzie to różne. Co to jest? To jakieś te niestety śmieci, śmieci, śmieci. Ja idę akurat z wiaderkiem po piasek do kotów. Tak, tak, po piasek do kotów, mam koty dwa. Więc co będzie na tym kanale? Ogólnie o, o czosnek niedźwiedzi ładnie. Głównie będzie o złomie, zbieraniu złomu, ale i nie tylko. Również będą wycieczki. Moje koty gdzieś tam pewnie też będą się pokazywać. Będziemy też podróżować. Na co mam nadzieję, że będę zbierał pieniądze na jakieś podróże. Oczywiście po Polsce póki co.
Każdy będzie mógł się dołożyć i coś tam pokazać. Możecie wysyłać nawet paczki. Ale to innym razem o tym. Słupek wbity jakiś. Oczywiście takich niespodzianek jest wiele. Jeszcze zimno jest, nikt nie przynosi świeżych puszek. Może jeszcze dzisiaj pójdziemy na jeden dłuższy spacer. Zobaczymy. To bym nagrał jeszcze kilka filmików. Dopiero się wszystkiego uczę, więc mam nadzieję, że, nie, że zrozumiecie i że nie będzie głupich komentarzy, bo przeważnie ludzie się tego najwięcej boją. Taki ładnie sobie śpiewają. Nie znam się na ptakach, więc nie powiem jakie. Będziemy też chodzić o, po takich miejscach jak tutaj. No niestety, szkoda, że wszędzie tylko są śmieci, śmieci, śmieci. Może kiedyś wezmę jakąś torebkę i powiedzmy jeden dzień będę zbierał szkło, jeden dzień co innego i się wyniesie to do kosza. Jak widzicie, niestety zamiast padać śnieg, to jest deszcz. Wczoraj padało mocno, ale krety już ryją. Ale nie ma puszek. Jedną puszkę znalazłem. No i rano o piątej szłem na działkę. To znalazłem tam kilka puszek koło działek.
Jeszcze jest za zimno, ludzie nie chcą tak chodzić, bo gdyby chodzili, to byłoby tu dużo puszek. Zresztą niedługo wstawię filmiki. Ale ładne coś na drzewie. O, tu. Nie wiem, co to jest. I wolę się do tego nie zbliżać, bo już kiedyś osy czy jakieś inne wyskoczyły na mnie. Idziemy dookoła tej kubki, co jest przede mną. Może będzie widać już pomału. Gruz i fajny piasek do kotów. Niestety nie kupuję w sklepie, są coraz droższe. Niestety nie pozwala mi na to. Jeszcze. To jest trochę suchego drzewa. Zawsze to robię. No już ktoś idzie z pieskiem. No właśnie, nienawidzę tego. Jak muszę coś zrobić, nagrać filmik, to zaczynają ludzie chodzić. Może zdążę przejść, nasypać i się nie rozłączyć, żeby był długi film. Bo krótki to po co? Oczywiście śmieci, śmieci, śmieci. No ale puszek nie ma. Zawsze puszki widziałem. Zawsze to pozbierałem coś. Mój piasek jest. Bardzo fajny jest. Ja go kilka dni trzymam w suchym miejscu, to on później jest elegancki. O, jednak będzie puszka. Widzicie, tam jakieś worki zaś. Po co ludzie kupują, jak połowę wylewam? Nie rozumiem tego. O to mi chodzi. Nie wiem, co to jest za piach i z czego, ale do kotów super sprawa, jak wyschnie. Dzisiaj będę dwa razy szedł.
On bardzo chłonie. Nie wiem, co to jest. Nie znam się. Starczy, bo nie uniosę. Zobaczymy, co w tych workach jest. Ten pusty, a tam jakieś kamyczki czy coś. O, materdyja. Młodzież. Oj, młodzież. Jakieś odpadki. Odpadki zgniją, ale reszta na co? Idziemy przez chwilę, nie będę nagrywał. Tam jakiś facet idzie. Z psem chyba. W tą stronę. O, jest kolejna puszka, ale nie wiem, czy będę mógł to wziąć. Facet rzuca psowi. No idziemy. Jak będę bliżej niego, to nie będę się nic odzywał, tylko będziecie mieli nagrywane ścieżkę. No może wejdzie na pole, nie będzie tak źle. Dwie puszki tu. Ktoś powie, po co zbierać puszki? Ja zbieram, bo później mogę sobie w dni wolne jeździć, sprzedawać złomy różne, kolorowe. I powiem wam, że ostatnio cały tydzień miałem wolny. Codziennie po sześćdziesiąt do stu złotych dostawałem. Nic, rozłączę się, później będziemy jeszcze pewnie coś nagrywać.